Dziś przejdę sobie ścieżką przyrodniczo-dydaktyczną za Niwą. Trasa krótka, bardzo krótka i bardzo piękna. Okej, idziemy. Owa ścieżka wkrótce doprowadzi mnie do kilku tężni. Tężnie to, jak już widziałem, byłem tam, uruchamiane są o godzinie 15:00. Następnie ścieżka skręca w prawo. I tu też jest bardzo ładnie. Dobre miejsce do dotlenienia się. Przecież nie ma w tym miejscu żadnego przemysłu. Jest super. Tuż za łukiem zaczynają się wiatki ze stołami i ławkami. No i w tym rejonie jest już Wi-Fi. A ja pruję dalej, ponieważ dziś jest piękna pogoda, bezdeszczowa, a wczoraj jeszcze lało. Obrzeża ścieżki są bardzo zadbane. Jest mnóstwo przepięknych kwiatów, różnych roślin. Pięknie to zrobiono. Tak to można maszerować.
Właśnie doszedłem na wysokość tężni. O tej porze, tuż po godzinie 13, wielu klientów tutaj nie ma. Woda w tężniach jest puszczana dopiero po godzinie 15. Tak wyglądają tężnie. Są dwie malutkie. No i w tej chwili ludzi tutaj nie ma zupełnie. A ja pruję dalej. Tuż za tężniami znajduje się taka plenerowa siłownia. Proszę, w tle mam tężnię, a tuż za nią siłownia, obok której przejdę. Teraz zmierzam do ścieżki, która skręca w prawo, no i prowadzi przez las. No i bodajże w tym miejscu zaczyna się moja ścieżka, mój szlak, ale wiodący już w lesie. Wchodzę do lasu, jestem sam. Boję się. Nie wiem, jak się to zakończy, ale próbuję. Na razie jest fajnie, sucho, po wczorajszym deszczu, także da się żyć. A co będzie dalej, to się okaże.
Idę cały czas prosto. To jest takie oznakowanie szlaku. Ale zielony szlak pieszy pojawi się nieco później. Mam nadzieję, że jakieś oznakowanie znajdę. Ojej, jaka to jest cisza. Kompletna cisza. Tu nie słyszę nic, tylko własny oddech i jakiś tam przydźwięk w uszach. Coś pięknego. Coś pięknego. To zaraz będzie jakaś kładka nad rzeczką, która przepływa przez ten las. Tak jest. Jest kładeczka. Króciutka. A ja pruję. Cały czas pruję. Tu ścieżka jest nieco mniej widoczna, ale odrobina jest. Trzeba patrzeć przed siebie, na dół i raczej się nie zgubimy. Pięknie. Czy na szlaku marszu dzisiejszym bywa błoto? Bywa, owszem tak, ale to żaden problem, wystarczy obejść go obok. Prujemy dalej. Pierwsza plansza poglądowa przy mojej ścieżce za Niwą, ale ja pruję dalej. No i idę do drugiej bodajże kładki. Czy to jest kładka? Owszem. Owszem, owszem. Pająki wchodzą mi na kamerę.
Widzę już następną tablicę informacyjną po mojej lewej stronie. O, tak to wygląda. Tu żyją jelenie, sowy, następnie wilki oraz łosie. Prujemy dalej. No i proszę, w tej chwili w ciągu kilkunastu minut znalazłem już czwartego grzybka pięknego, tak zwanego osaka. Wybieram go, bo już będę miał kilka. Idę dalej. Po zebraniu tych kilku grzybków dochodzę do przeciwległego skraju lasu. Tu według mapy zaraz ma być taki punkt odpoczynku. I tutaj może wyjmę te grzybki i zrobię im jakąś focię. Ewentualnie, o, a tu przy samym lesie pięknie, w takiej ciszy, głuszy mieszkają ludzie. Piękne miejsce. Do miasta niedaleko. Piękne. To jest kolejna tablica informacyjna i w tym miejscu skręcam w prawo i będę szedł prosto kilkaset metrów do zielonego szlaku. A teraz grzybki. Dosłownie w ciągu kilku minut zebrałem raz, dwa, trzy, cztery osaki i dwa podgrzybki. Może jeszcze coś się znajdzie na przeciwległym szlaku. Zobaczymy. Na drzewie widzę oznaczenie mojego niebieskiego szlaku, a więc za chwilę będę musiał skręcić w prawo. Tak jest. Jest tu jakiś szlakowskaz nieopisany, ale na drzewie jest stary, długo, wiele lat nieodnawiany szlak niebieski. Prujemy szlakiem niebieskim.
Tak. Kolejna tablica informacyjna. No i w lesie jest nawet kosz. Kosz, tu jest woda na drodze marszu. Spora kałuża. Trzeba to ładnie obejść. Może znowu znajdę jakieś grzyby. Ale w tych zgniłych liściach to raczej nie. Ładnie. Ładnie. I teraz w lewo muszę wrócić do mojego niebieskiego szlaku. Nie wiem, czy się udało, ale chyba tak. I znowu jestem w cudzysłowiu jakby u siebie. I to by było na tyle. Do następnego.